Jacek Dokutowicz, dzień dobry Państwu. Dziś gościem programu Rozmowy o Mieście jest Wojciech Smętek, kierownik referatu obsługi programów pomocowych Urzędu Miasta w Siemianowicach Śląskich. Witam Pana.
Witam serdecznie.
A mówiąc tak prościej, jest Pan szefem zespołu, który pozyskuje fundusze europejskie dla inwestycji miejskich między innymi.
W skrócie można to tak nazwać. Zajmuję się komórką, która zajmuje się aplikowaniem, rozliczaniem i przygotowywaniem programów unijnych, zarówno tych inwestycyjnych, jak i również programów miękkich.
O tych programach miękkich za chwilę, bo powiem szczerze, sam nie wiem, o co chodzi, ponieważ wydaje mi się, że chociaż od 10 lat mówi się o funduszach strukturalnych, europejskich, pomocowych, etc., etc., chyba społeczeństwo nie do końca wie, o co chodzi. Pan spotkał się z taką niewiedzą na ten temat?
Świadomość odnośnie funduszy europejskich w społeczeństwie jest rzeczywiście coraz większa z roku na rok. Już w poprzedniej perspektywie to się powoli rozwijało, w tej już jest znacznie lepiej, natomiast cały czas jeszcze jakby pozostaje wiele takich niedomówień i mitów dotyczących funduszy. No w skrócie można powiedzieć, że fundusze unijne są to programy operacyjne na poziomach unijnych, krajowych i regionalnych, które służą w dużym uproszczeniu do wyrównywania dysproporcji między krajami członkowskimi.
Rozumiem, że nas, Siemianowiczan, interesują programy regionalne i miejskie, tak?
Znaczy nie do końca. Można powiedzieć tak, że mamy jakby prawo aplikować na wszystkich poziomach, włącznie z Brukselą czy z środkami krajowymi. Do tej pory jednakże z uwagi jakby na wielkość naszych projektów, bo czym jakby wyżej te projekty wymagają większych nakładów finansowych, aplikowaliśmy głównie z programów operacyjnych właśnie województwa śląskiego. Natomiast mieliśmy też jeden projekt na poziomie krajowym, właśnie na poziomie ministerialnym.
Starając się o konkretne pieniądze, trzeba spełniać jakieś warunki. No gmina w tym wypadku. Jakie warunki?
Każdy program operacyjny ma swoje wytyczone warunki. One są określone szczegółowo w dokumentacji konkursowej czy w dokumentacji ogólnej danego programu. Nazywa się to tak szczegółowo wytycznymi danego programu. No oczywiście są takie pewne cechy, które się powtarzają w każdym programie, między innymi to jest zapewnienie wkładu własnego. W większości przypadków jest to 15%, też w zależności właśnie od programu. No też tutaj dużym takim aspektem, na który trzeba zwrócić uwagę, jest przydatność danego projektu, potrzeba realizacji Mamy też tutaj pewnego rodzaju ograniczenia odnośnie terytorium, spełnienia pewnych wskaźników, na przykład jeżeli chodzi o projekty rewitalizacyjne, to muszą być odpowiednie wskaźniki na danym obszarze, żeby w ogóle projekt się kwalifikował. Także no, nie da się ukryć, że każdorazowo przy każdym projekcie trzeba dokładnie przeanalizować dokumentację konkursową, czy dany projekt w ogóle i dana sytuacja jakby odpowiada warunkom, o które się można ubiegać właśnie o środki unijne.
No wszystko muszę powiedzieć, że pan dosyć skomplikowanie mówi, więc może tak uprośćmy troszeczkę. Po pierwsze, na jakie pieniądze realnie, bądź przynajmniej teoretycznie mogą liczyć Siemianowice Śląskie w najbliższych latach, czyli 14-20 bodajże, tak?
Mhm.
To jest ten projekt
Tak. Generalnie wygląda to w ten sposób, że województwo śląskie, jeżeli mówimy o programie tym operacyjnym śląskim, jest podzielone na cztery subregiony. My jesteśmy akurat w subregionie centralnym, czyli w tym subregionie największym.
katowickim, tak?
I ten subregion centralny jest podzielony na poszczególne podregiony, czyli tu w naszym przypadku właśnie jest to podregion katowicki. Jesteśmy tam wspólnie z miastami Świętochłowice, Ruda Śląska, Chorzów, Katowice i Mysłowice.
Ten dobre, doborowe towarzystwo.
Doborowe towarzystwo. No i tutaj właśnie w tej perspektywie jakby nacisk jest nie na takie projekty pojedyncze, tak zwane projekty wyspowe, które były poprzednio, że każde miasto...
Pojedyncze, czyli po prostu miasto, każdy sobie rzepkę skrobie.
Tak, że dokładnie, tak, natomiast w tej chwili jest nacisk na projekty wspólne właśnie, nazywa się to fachowo takie wiązki projektów, czyli projekty z kilku miast muszą rozwiązywać dany problem na szerszym takim obszarze.
Trzeba wspólnie coś opracować.
No i generalnie właśnie tutaj w ramach tych projektów można powiedzieć, porozumieliśmy się w ramach jakby dostępnej puli z tymi miastami, zostały zidentyfikowane tak zwane właśnie wiązki projektów, czyli dane obszary tematyczne, gdzie mamy wspólne, tak.
Czyli nasze potrzeby i to, co chcielibyśmy zrobić za te pieniądze.
Tak, wspólnie z innymi miastami. No i w ramach tych projektów mamy zgłoszonych już do programów pozakonkursowych kilkanaście projektów. One są już też po wstępnej ocenie Urzędu Marszałkowskiego. Dlatego no, wygląda to na chwilę obecną bardzo dobrze, jednakże takie oficjalne potwierdzenie co do ilości sum i tak dalej według harmonogramu z ministerstwa ma być około miesiąca listopada, więc dopiero de facto w listopadzie uzyskamy potwierdzenie, czy wszystkie te nasze projekty składane wchodzą do tych projektów pozakonkursowych, czy tam będą jakieś minimalne ruchy w tym zakresie.
Rozumiem, że na razie o tych sumach w takim razie nie chce pan jeszcze mówić.
Znaczy sumy są już, to no, powiem, że będzie to znacznie więcej niż w obecnej perspektywie, bo w obecnej perspektywie mieliśmy tylko jeden projekt pozakonkursowy, no w tej chwili byłoby ich kilkanaście, więc to skala jest jakby nieporównywalnie większa. Natomiast co do kwot, tak jak powiedziałem, pracujemy cały czas na dokumentach tak zwanych dynamicznych. To się wszystko cały czas zmienia, jeszcze do tego dochodzi sytuacja jakby sytuacja międzynarodowa, więc tam też mogą być pewne ruchy związane właśnie z Ukrainą czy innymi sytuacjami właśnie w Unii Europejskiej. Więc no, co do kwot, to tak jak powiedziałem, chciałbym na razie nie wypowiadać się, a zobaczymy w listopadzie.
Dobrze. Czy można już mówić, bo powiedział Pan na razie ogólnie, jakie konkretne rzeczy będzie można zrobić w mieście za te pieniądze?
Mhm. Tak. Każdy jakby projekt jest weryfikowany i oceniany już na różnych etapach jakby składania tego projektu czy jego realizacji, więc my przygotowywaliśmy na razie takie tak zwane fiszki projektowe, czyli to są założenia do projektu, one już są szczegółowe z podaniem konkretnych wskaźników. Dlatego już wiemy, jakie projekty, gdzie, jak to będzie wszystko wyglądało. Jeżeli chodzi o projekty inwestycyjne, to można powiedzieć między innymi, że mamy zgłoszone projekty dotyczące uzbrojenia terenów inwestycyjnych w mieście, mamy projekty dotyczące termomodernizacji budynków użyteczności publicznej.
Czyli ocieplanie, jednym słowem, malowanie, tynkowanie.
Tak, ocieplanie, tak. Mamy
Będzie ładniej.
projekty na wymianę oświetlenia miejskiego na bardziej takie energooszczędne. Są projekty właśnie też wyposażenia szkół i przedszkoli w sprzęty, różnego rodzaju modernizacje, a jeżeli chodzi o projekty miękkie, to głównie mamy w ramach tego, co akurat w tej perspektywie jest jakby sprawą priorytetową, czyli jest to edukacja przedszkolna i kształcenie zawodowe.
Rozumiem, bo miałem pytać o miękkie, więc Pan sam już te miękkie przedstawił.
Mhm.
Proszę mi powiedzieć, czy... Bo projekt trzeba przygotować, on jest tam jakoś weryfikowany, a czy projekt, nawet jeżeli dobrze jest przygotowany, może nie przejść, może nie zostać zakwalifikowany do realizacji?
Znaczy sprawa wygląda tak, jeżeli chodzi o w ogóle sam proces aplikowania, że mamy projekty pozakonkursowe i konkursowe. W pozakonkursowych to wygląda tak mniej więcej, że miasto składa wcześniej te tak zwane fiszki projektowe i po wstępnej weryfikacji różnych instytucji one są zatwierdzane, więc te pieniądze jakby de facto czekają na daną gminę, żeby je wykorzystać, natomiast ona i tak się musi wykaraskać, że tak powiem kolokwialnie, z całej dokumentacji aplikacyjnej, z dokumentacji projektowej, musi to rozliczyć. Także no, nie jest to proces prosty, natomiast jeżeli chodzi o projekty konkursowe, to tutaj rzeczywiście liczy się tak, że jest dana pula środków na dany konkurs i jest tworzona tak zwana lista rankingowa, czyli który projekt ma więcej punktów po ocenie formalnej i merytorycznej, no to w tym momencie tylko te projekty z samej górnej półki jakby dostają się. Więc są sytuacje, że naprawdę ta konkurencja jest spora, bo na przykład na złożony konkurs jest na przykład 200-300 projektów, dostaje na przykład 4 czy 5, także tu już naprawdę każdym jakby minimalny punkt się liczy i są sytuacje rzeczywiście, gdzie naprawdę dobrze napisany projekt może jakby nie uzyskać dofinansowania z powodu braku środków, czyli wyczerpania środków na alokacji danego konkursu.
No właśnie, na samym początku tej naszej rozmowy mówił Pan o tak zwanym wkładzie własnym.
Po prostu trzeba mieć tam to 15%.
Mhm.
Czy w wieloletniej prognozie finansowej już to zakładamy do 2020?
Znaczy na chwilę obecną, w związku z tym, że znamy te projekty, które są zgłoszone, znamy kwoty, są robione na razie tak zwane symulacje, czyli my sobie jakby w Urzędzie Miasta wraz z służbami finansowymi analizujemy różnego rodzaju warianty, w zależności od tego, które projekty by nam się udało uzyskać do dofinansowania pozakonkursowe. Natomiast tak jak wspomniałem, my musimy przyjąć i przedstawić jakby do zatwierdzenia Radzie Miasta te konkretne kwoty już na bazie jakichś konkretnych umów o dofinansowanie czy konkretnych dokumentów Urzędu Marszałkowskiego, więc na razie skupiamy się tylko na analizach i wariantach, natomiast tak jak mówiłem, w listopadzie, kiedy będzie wiadomo już konkretnie, które projekty na jakie kwoty, to w tym momencie dopiero jakby zostanie to przedstawione Radzie Miasta do akceptacji.
Ale to dopiero w listopadzie, kiedy...
Dopiero w listopadzie 2014, tak, bo w tym momencie jakby no, nie mając podstawy do wpisania projektu do wieloletniej prognozy finansowej, nie możemy sobie jakby tak sami od siebie wpisać, bo nie wiadomo de facto, jakie te projekty będą i jakie będą te kwoty.
Mhm. Ale gdzieś już z tyłu głowy trzeba mieć tą świadomość, że te pieniądze muszą być przygotowane.
Tak, takie analizy już cały czas trwają, bo tak jak wspomniałem, znamy i kwoty, i harmonogram, w jakim byśmy chcieli te projekty realizować, więc jest możliwa taka pewnego rodzaju symulacja, jak to będzie wyglądało.
Mhm. I tak już na koniec. Bywa tak, że te pieniądze unijne trzeba no niestety oddawać.
Mhm.
Co zrobić, żeby ich po prostu nie oddać?
Jest takie powiedzenie wśród osób zajmujących się funduszami, że jeżeli Unia Europejska obiecuje, że coś zabierze, to zabierze, a jeżeli obiecuje, że coś da, to obiecuje. Więc rzeczywiście sprawa rozliczania projektów nie jest sprawą prostą i tutaj czyha na beneficjentów sporo pułapek. No w naszym przypadku jest tak, że praktycznie z automatu każdy projekt jest kontrolowany, czyli jest kontrola i na etapie oceny formalnej wniosku, na etapie oceny merytorycznej wniosku. Później mamy na etapie cząstkowych wniosków o płatność, cały czas ta kontrola trwa i przed wypłaceniem ostatniej transzy środków jest też kontrola na koniec projektu, więc no tutaj margines jakby popełnienia błędu jest bardzo mały, bo cały czas musimy jakby być na baczności, że coś tam się może przydarzyć. No w naszym przypadku mieliśmy już ponad 9 kontroli Urzędu Marszałkowskiego na naszych projektach. Była też jedna kontrola, która trwała ponad miesiąc Urzędu Kontroli Skarbowej, także no, kontrole, można powiedzieć, nam nie są straszne. Do tej pory one zakończały się wszystkie wynikiem pozytywnym, więc chcemy wykorzystać te zdobyte doświadczenie na projektach z tej perspektywy i jakby wnioski, które się nam pojawiają, bo w każdym projekcie jest coś, co można udoskonalić, wprowadzić w życie jakby w tej nowej perspektywie.
I oby tak dalej, panie kierowniku, żebyśmy tych pieniędzy dostali jak najwięcej i żebyśmy ich nie musieli oddawać, ale myślę, że to nam nie grozi.
Myślę, że tak.
Dziękuję panu bardzo za rozmowę, dziękuję państwu.
Dziękuję również.